Dzień Kobiet, zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Marzec, marzec, gdy ją prosić srebrny, teraz, teraz będzie mu potrzebny. Do kwiaciarni marzec kobiet, kupi kwiat na święto kobiet, zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet, zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet.
Dzisiaj dzień piękny, uroczysty, taki dzień raz w roku się zdarza, gdy 8 marca z gwarem wiosny wyskoczy z kartek kalendarza.
To wspaniałe, wielkie święto, więc chłopacy i panowie, cieszmy się, że dzisiaj święto kobiet. Im wszystkim silne słowa uznania, których żaden wiersz nie wypowie. Bukiety, gorące życzenia składają dziś wdzięczni panowie.